Yo, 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 dzisiaj dwadzieścia faktów na temat Nezuko z Kimetsu no Yaiba. Zapraszam. Oczy Nezuko zmieniły kolor po transmutacji na różowy. Ludzkie cechy Nezuko są niezmienne. Imię Nezuko jest związane z jej domem. Demoniczna forma Nezuko posiada tryb szaleństwa. Jej rodzina wywodzi się z potężnego rodowodu. Może chodzić w słońcu i nie zostanie poparzona. Nezuko odpoczywa, gdy śpi. Do regeneracji nie potrzebuje krwi. Nezuko spała dwa lata. Obudziła swoją sztukę krwawego demona na górze Natagumo. Po zostaniu demonem straciła zdolność poprawnego mówienia. Bambusowy kaganiec w jej ustach jest po to, aby nigdy nie skosztowała ludzkiej krwi. Miała ona dwanaście lat, gdy została zamieniona w demona. Posiada ona sto pięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu. Waży czterdzieści pięć kilogramów. Urodziny obchodzi dwudziestego ósmego grudnia. Ma ona czarny kolor włosów, który przechodzi do ognistego pomarańczowego. Jako człowiek ma ciemnoróżowe oczy i jako demon bladoróżowe. Nosi ona jasno-różowe kimono ze wzorem liści konopi. W postaci demona posiada ona naprawdę dużą regenerację. Posiada ona tyle samo wzrostu, co jej aktor głosowy. Następne ciekawostki za tydzień. Elo!